Kto jest największym przeciwnikiem używania constów? Konstanty. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Jakiś czas temu przygotowałem dla Was tutorial, w którym pokazywałem, jak wykorzystać GSAP-a i jak animować takie proste ilustracje za pomocą właśnie tej biblioteki. Niedawno miała miejsce aktualizacja GSAP-a, z dwójki przeszli do trójki i naprawdę sporo się tam zmieniło, jeśli chodzi o optymalizację, o prędkość, o wielkość bundla, więc pomyślałem, że to jest taki dobry czas, żeby przygotować dla Was drugą część tego tutoriala. Tym razem pokażę Wam, jak zrobić to w Reactie, bo no nie ukrywajmy, że bardzo dużo właśnie produktów, aplikacji, stron jest już robione w Reactie i fajnie by było pokazać, jak to wszystko razem ze sobą działa, zwłaszcza że GSAP troszeczkę wchodzi w drogę Reactowi, jeśli chodzi o sterowanie domem, ale jest to na szczęście do zrobienia za pomocą refów, więc w tym odcinku pokażę Wam, jak do tego wszystkiego dojść. Na początku tylko powiem, że nie jest to tutorial GSAP-a od podstaw, więc jeśli kompletnie nie macie pojęcia, jak GSAP działa, to zachęcam do obejrzenia poprzedniego odcinka. Mimo że to było na API dwójki robione, to jeśli chodzi o API, aż tak wiele się tam nie zmieniło i będziecie w stanie ogarnąć podstawy, zanim przejdziecie do tego bardziej zaawansowanego tutoriala, którym jest właśnie ten tutorial. Nie ma czasu do stracenia, lecimy do kompa. Ok, zanim stworzymy sobie naszą animację, to Wam ją po prostu pokażę, ponieważ napisałem ją wcześniej, żeby wszystko sobie posprawdzać, więc w tym odcinku zrobimy sobie taką dość prostą animację ze złożonego z kilkunastu elementów SVG. Wygląda to tak. Jest po prostu postać, która zapala zapałkę, pojawia się światło i w tle po jakimś czasie pojawiają się takie detale. No, więc nic super skomplikowanego, ale wystarczy nam to do tego, żeby Wam pokazać, jak wygląda GSAP w Reactie, jak tworzyć sobie timeline, w którym miejscu go tworzyć. Zmieniło się też API GSAP-a od mojego ostatniego odcinka, którego link możecie teraz widzieć na ekranie. I nie będę tutaj na nowo tłumaczył całego API, ponieważ te zmiany nie były jakoś super radykalne, ale te wszystkie takie podstawowe zmiany, które zaszły, na pewno tutaj uwzględnię i wytłumaczę, na czym polegało to wcześniej, jak to wygląda teraz, żeby każdy miał jakieś tam mniej więcej rozeznanie. Natomiast zachęcam do odpalenia sobie GSAP trójki docsów, ponieważ są naprawdę dobrze napisane, są bardzo fajne przykłady i generalnie jest to bardzo, bardzo czytelna dokumentacja, więc nic tylko z tego korzystać. Jest trochę wolna, to jest jedyny minus, że czasami trochę długo się ładuje, ale jak już tu wejdziemy, to jest naprawdę wszystko spoko pokazane. Także zachęcam do czytania dokumentacji, a teraz już przechodzimy do naszego projektu. I teraz nie bez powodu mam tutaj otwartą stronę undraw.co, ponieważ jest to takie repozytorium darmowych obrazków, które można wykorzystać i zachęcam Was do tego, żebyście z niego sobie właśnie skorzystali. To jest bardzo fajny zbiór ilustracji za darmo do wykorzystania, ilustracji open source'owych, więc można spokojnie z nich korzystać nawet w komercyjnych projektach.
Ja natomiast w moim projekcie użyłem ilustrację, którą kupiłem na potrzeby mojej platformy z kodem, więc nie mogę się nią z Wami podzielić, ale uznajcie to za takie ćwiczenie, gdzie ja po prostu Wam pokażę ten sposób działania, a później spróbujcie wybrać sobie jakąś ilustrację, która Wam się podoba i która potencjalnie mogłaby być w jakiś fajny sposób animowana i spróbujcie ją zanimować samodzielnie. To może być takie fajne ćwiczenie też na wyobraźnię, nie żeby po prostu na ślepo przepisać kod z tego tutoriala, bo to zazwyczaj nie ma za bardzo sensu. I opowiem Wam o takim moim całym jakby workflow, co robię krok po kroku, kiedy przygotowuję SVG do animacji w GSAPie, w Reactie, czy tam no, generalnie w JS-ie. Pierwsze co robię, to właśnie odpalam sobie Figmę albo Sketcha, cokolwiek, co pozwala mi edytować te SVG-ki i później wybieram sobie takie elementy, które będę chciał animować. Tutaj podzieliłem sobie tę scenę na takie cztery segmenty. Pierwszy to jest background, czyli te wszystkie detale, które są tutaj w tle. Drugi to jest moja postać, trzeci to jest jakby płomień zapałki, a czwarty to jest światło, które się rozchodzi wokół tej zapałki. I jak sobie zobaczycie moją animację, to faktycznie najpierw się animuje postać, później zapałka, później światło, później pojawiają się powoli detale. Oczywiście można by było to zanimować jeszcze jakoś inaczej, sobie tę scenę jakoś podzielić. Może coś jeszcze wymyślimy po drodze, zobaczymy, ale to jest taki podstawowy podział. I teraz, żeby można było się odnaleźć w tym SVG-ku tak jak trzeba, żeby można było łatwo znaleźć później identyfikatory tych elementów, to robię to w taki sposób, że nazywam każdy segment w odpowiedni sposób. To znaczy, że mam tutaj scenę, która jest całą tą grupą, całą tą ilustracją, bez tła. Tło sobie dodam później w CSS-ie. Mam postać, czyli charakter. Mam tutaj po prostu warstwę, która jest też grupą tych wszystkich wektorów. Jest light, który jest osobną grupą, jest flame i jest background. Czyli w taki sposób stworzyłem sobie właśnie warstwy, podzieliłem to, pogrupowałem. Jak już mam to tak pogrupowane i przygotowane do animacji w tym programie, to mogę zrobić eksport. I teraz bardzo ważne w Figmie, tutaj mamy trzy kropki i mamy coś takiego, sobie wybiorę scenę, o, wybiorę sobie SVG, include ID attribute. To musimy zaznaczyć. Bez tego te nazwy nie zostaną przypisane do konkretnych grup w SVG-ku, więc musimy to zrobić. Dobra, i skoro to już mamy zrobione, eksportujemy sobie nasz plik z Figmy. Jeszcze raz wybieram SVG, include ID attribute i eksportujemy scenę. Pobiera nam się scene SVG i teraz przechodzimy do naszego projektu. Zaczynamy sobie od najprostszej takiej konfiguracji z Create React App, czyli po prostu musicie stworzyć npx create react app u siebie na kompie. Tego nie muszę Wam pokazywać, zakładam, że znacie Reacta. I teraz przechodzimy sobie tutaj. Mamy inicjalny nasz config, podstawowe pliki. To, co chcemy zrobić, to wywalić absolutnie wszystko, nie jest nam to potrzebne. Zostawiamy sobie tylko diva app, on nam się przyda akurat. To logo możemy wywalić. I tylko w tym pliku będziemy dzisiaj pracować. Sprawdźmy, OK, wszystko się zupdate'owało. I zanim zaczniemy cokolwiek pisać, oczywiście musimy sobie zainstalować GSAP-a.
Po tym, jak już nam się zainstaluje, możemy z powrotem odpalić npm start. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, dodam sobie tylko kolejne okno w terminalu. Odpalimy sobie nasz folder projektowy i przeciągniemy scene SVG, które wyeksportowałem z Figmy, do folderu src. Nasz plik już się tutaj pojawił. Mamy scene SVG, więc teraz możemy sobie go zaimportować, ale jako komponent, czyli robimy import react component as scene from scene SVG i powinno to zadziałać. Tak, mamy nasz obrazek. Dla tych, którzy nie kojarzą tego rozwiązania, za pomocą takiego syntaksu, takiej składni możemy zaimportować sobie obrazek SVG jako komponent reactowy. Jest to o tyle wygodne, że wtedy mamy po prostu coś takiego, a nie inline'owo wpisany kod SVG w naszym JSX-ie. Teraz, żeby nasz obrazek wyglądał jak trzeba, musimy zrobić oczywiście ciemne tło. Więc teraz wywalę sobie wszystko z mojego CSS-a, zostawiam tylko klasę app. Tutaj potrzebuję zrobić background color, który wyciągnąłem sobie z Figmy. Dam mu przy okazji flexa, szerokość 100%, wysokość taka jak ekran. Zmniejszę też sobie trochę mój SVG. Jeszcze musimy zrobić justify content i align items, żebyśmy mieli wszystko na środku. Dobra, i mamy nasz obrazek. Jest ładnie wycentrowany. Teraz możemy przejść już do naszego app.js i mamy tutaj wszystko, czego potrzebujemy. Pierwsze, co musimy zrobić, to stworzyć refa, za pomocą którego dostaniemy się do naszego SVG. I ja to w Reactie robię zawsze tak, że daję refa na rodzica, na diva, który zawiera tylko jeden element, czyli naszego SVG. On się staje takim wrapperem dla tego SVG. Więc użyjemy sobie tutaj useRef i przy okazji od razu zaimportuję useEffect, które zaraz mi się przyda. Stworzę sobie refa, którego nazwę wrapper i przekażę go do tego diva. Robimy refa dlatego, że GSAP jest biblioteką imperatywną, to znaczy, że ona sama będzie sobie dyrygować tymi wszystkimi elementami HTML-a i nie potrzebuje naprawdę Reacta do tego, żeby to robić. Więc React trochę wchodzi nam w drogę tutaj, ale dlatego właśnie mamy refy, żeby móc się odwoływać bezpośrednio do tych HTML-owych elementów, dlatego właśnie tworzymy refy tutaj, a nie używamy tutaj jakiejś, nie wiem, składni w JSX-ie, podobnie jak to jest w Springu czy w jakichś innych deklaratywnych bibliotekach. To nie znaczy, że to jest złe rozwiązanie, dla mnie to jest naprawdę mega wygodne i zaraz Wam pokażę, jak to wykorzystać.
No, więc stworzyliśmy sobie refa, którego podaliśmy tutaj i w ten sposób mogę zrobić coś takiego, że w funkcji useEffect mogę stworzyć sobie coś takiego jak wrapper current children. I teraz chwila wyjaśnienia dla tych, którzy nie za często korzystają z refów w Reactie. W wrapper zawsze, żeby dostać się do refa, musimy wykorzystać current, wtedy nasz ref dopiero zadziała. Innymi słowy, po prostu wrapper jest obiektem, który ma klucz current, wewnątrz którego dopiero wszystkie te informacje o HTML-owym elemencie się znajdują. Więc nie możemy zrobić po prostu wrapper children. I teraz czym jest to children? To children to jest po prostu ten jeden element. Jakbyśmy mieli tutaj dwa takie SVG-ki, no to byłyby dwa, ale mi chodzi tylko o tego jednego. I teraz z racji, że to children jest po prostu HTML collection, to możemy to zrobić tak, że możemy sobie wyciągnąć albo 0 stąd, czyli po prostu ten jeden element, albo wykorzystać trochę ładniejszą składnię i zrobić sobie destrukturyzację tablicy, czyli wyciągnąć tego SVG-ka jako to. Nazywam to elements, ponieważ nasza scena zawiera wiele elementów. Tak wygląda nasz SVG. I zobaczcie, że dlatego mówiłem, że bardzo ważne są te nazwy warstw, ponieważ mamy teraz background, mamy character, mamy flame i tak dalej. Więc w tym momencie to, co zrobiłem, to po prostu przygotowałem mojego SVG do dalszej pracy w tej funkcji useEffect. To, co chcę teraz zrobić, to wyciągnąć poszczególne segmenty właśnie mojej sceny do tego, żeby móc je animować w GSAPie. Więc pierwsze, co robię, to nazywam sobie na przykład background i robię coś takiego elements i to na pewno znacie, get element by ID, background. To samo robię dla pozostałych elementów, czyli dla flame, dla character i dla light. W ten sposób pobrałem sobie za pomocą selektorów wszystkie elementy, wszystkie segmenty mojej sceny. I teraz mogę je spokojnie zacząć animować w GSAPie. Pierwszą rzeczą, która się zmieniła w API GSAPa, to importowanie GSAPa. Wcześniej mieliśmy Timeline Max, Timeline Light, Tween Max i Tween Light. Teraz mamy tylko jedną rzecz, czyli GSAP. To jest naprawdę wielki krok dla animatorów, ponieważ wcześniej importowanie poszczególnych bibliotek wchodzących w skład jakby ekosystemu GSAPa to była czysta udręka. Teraz mamy po prostu GSAPa i wszystko jest piękne. Możemy sobie stworzyć coś takiego jak set, czyli taka wartość, która zostanie ustalona natychmiast i możemy tutaj wrzucić tablicę ze wszystkimi naszymi elementami, czyli background, flame, character i light. I to, co chcemy zrobić, to ustawić im Widoczność na 0. W pierwszym momencie naszej sceny jest po prostu ciemno. I można by było to zrobić za pomocą opacity, ale moim zdaniem lepiej zawsze robić to za pomocą auto alpha. Jest to taka właściwość, która jeśli jest ustawiona na 0, to dodatkowo jeszcze w CSS-ie dodaje do naszego elementu visibility hidden i dzięki temu mamy trochę lepsze renderowanie tych elementów i unikamy przypadkowych kliknięć w rzeczy, które są niewidoczne w naszej scenie, więc jest to super wygodne. Pierwsze, co chcemy zrobić, to stworzyć sobie timeline i tutaj również mamy różnicę. Wcześniej było new timeline max na przykład, a teraz mamy po prostu gsap timeline. Jest to funkcja, którą wywołujemy i możemy sobie tutaj jeszcze od razu ustawić jakieś domyślne wartości. Tutaj przypominam, to nie jest tutorial GSAP od podstaw, ponieważ podstawy już pokazywałem wcześniej w innym odcinku. Tutaj trochę w locie po prostu będę to wszystko pokazywał, więc domyślną wartością na przykład dla naszej animacji może być easing. Jeśli chcemy, żeby animacje nie były linearne, tylko domyślnie miały ustawiony jakiś ładny easing, to możemy tutaj zrobić coś takiego jak defaults i to będzie obiekt, który będzie zawierał właściwość ease i tutaj w odróżnieniu też od GSAPa dwójki, zamiast obiektów easingi są po prostu stringami, więc mamy power 3, dajmy sobie na to in out. Jest to po prostu coś, co trzeba znać na pamięć. Ja już trochę w tym siedzę, więc po prostu się tego nauczyłem. Jeśli ktoś jeszcze z tych easingów nie korzystał, no to zachęcam do czytania dokumentacji. Tam jest naprawdę super to wyjaśnione z przykładowymi i animacjami, jaki easing, jaką animację powoduje. I teraz drobne przypomnienie dla tych, którzy nie pamiętają, czym jest timeline. Timeline to jest po prostu linia czasu, jak sama nazwa wskazuje, która umożliwia nam animowanie elementów krok po kroku bez dodawania ciągle gsap.to, gsap.from to, gsap.from i tak dalej. Możemy robić po prostu tl.from to, to, to i chainować sobie to wszystko do jednej linii czasu. Przy okazji możemy tę linię czasu pauzować później i sterować nią, więc jest to bardzo wygodne, żeby taką linię czasu mieć. I ja też zawsze właśnie w ten sposób działam, że zazwyczaj animuję właśnie timeliny, jeśli jest to jakaś bardziej skomplikowana animacja. I teraz pierwsza rzecz, to co zrobiłem tutaj, mógłbym równie dobrze zrobić jako po prostu pierwszy krok mojego timeline'u i to również by działało w ten sam sposób, gdyby tego nie było i miałoby to być w ten sposób. Natomiast moim zdaniem to rozwiązanie jest po prostu bardziej czytelne, bo scenę ustawiam sobie przed rozpoczęciem jakiejś animacji. Jest to dla mnie rozwiązanie ok, natomiast podejście tutaj jest zupełnie dowolne. Jeśli Wam się nie podoba, możecie to robić w inny sposób. Widzę, że tutaj mam ciemno-szary ten const, więc nie wykorzystałem go i już widzę literówkę elements, teraz będzie działać. Pierwszą rzeczą, która wchodzi nam na scenę, jest nasza postać, która jeszcze nie ma zapalonej zapałki, więc możemy sobie zrobić from to character I mamy tutaj dwa obiekty, to jest też nowość w GSAPie. Nie dodajemy czasu trwania animacji jako drugi argument, tylko dodajemy go między klamry. Ja zawsze daję między te drugie klamry, czyli do klamer odpowiadającym to, a nie from. I from sobie ustawię na minus równa się 300, czyli minus 300 jednostek względem inicjalnej pozycji naszej postaci. I tu będzie analogicznie miało plus 300 względem poprzedniego stanu, czyli tak to działa w ten sposób, że jeśli zrobiłbym po prostu 300 albo minus 300, to byłoby to względem zera na osi x naszej animacji, ale jeśli postać na naszej osi x inicjalnie nie jest na zerze, tylko na przykład na minus 50 od samego początku w naszym SVG, a tego nie wiemy i jakby nie będziemy tego sprawdzać przecież w kodzie SVG, no to mielibyśmy problem, bo ta animacja stałaby się dość mocno nieprzewidywalna. Dlatego zawsze w GSAPie stosujemy taki zapis, że odejmujemy i dodajemy od inicjalnej wartości albo od poprzedniego stanu. W ten sposób wiemy, skąd pochodzi nasza postać i do jakiego miejsca dąży. Przy okazji zmieniamy też auto alpha na 1 i tak jak mówiłem, duration teraz w trzeciej wersji GSAPa jest już w tym miejscu. Mnie się to nowe API podoba. Wydaje mi się, że jest dużo bardziej czytelne niż to poprzednie, gdzie to duration było w tym miejscu, a na przykład delay nadal dawaliśmy tutaj, więc teraz jest lepiej. I już tylko z patrzenia na nasz kod można wywnioskować, że nasza postać wjedzie z lewej strony i pojawi się na ekranie. Tak się właśnie stało. Teraz możemy przejść sobie do kolejnego elementu, czyli do naszej zapałki, która się zapali. I tutaj również sobie zrobimy from to flame. I chcemy, żeby nasza zapałka była zmniejszona na osi Y, więc zrobimy sobie scale Y. Ona wtedy tak od dołu do góry nam wyskoczy jak płomień prawdziwy. Zapałka zapala się dość szybko, więc możemy sobie zrobić 0,3 sekundy. Dodatkowo auto alpha też musimy wykorzystać tutaj. Scale Y 1 i to, co musimy ustawić osobno dla flame, to transform origin. I tutaj musimy zrobić 50% na osi X, czyli środek naszego elementu, i 100%, czyli będzie się animować od dołu do góry. Zaraz zobaczymy, czy się uda. Super. Możemy zrobić troszkę dłuższą tę animację. Kolejny element, który chcemy zanimować, to light. Niech będzie długość animacji 1 i tutaj mamy tylko auto alpha.
Moglibyśmy zrobić taką minimalną animację skalowania. Dodamy sobie jednak to from. Scale, ja bym tutaj dał 9 albo 85, żeby to było takie subtelne, tylko powiększenie się. I żeby to zrobić dobrze, to musimy tutaj dodać też light 50, 50, czyli tym razem od środka naszego elementu na zewnątrz będzie się animować przy tego typu animacji. Pyk, super, fajnie to wygląda. Z tym, że nasze światło rozchodzi się dużo później, niż zapala się nam nasza zapałka, więc nie jest to do końca super. I w tym przypadku mamy tutaj taki argument jak position, którym możemy wpłynąć na to, jak szybko odpali się ta kolejna animacja, bo normalnie w GSAPie timeline działa w ten sposób, że po skończeniu tej animacji dopiero wjeżdża ta, później ta i tak dalej. Natomiast możemy też powiedzieć dzięki temu position, że na przykład pół sekundy wcześniej ma się to odpalić. Trochę za szybko. Ćwierć sekundy, pyk, pyk. Moim zdaniem wygląda spoko. I teraz przychodzi czas na ostatni nasz element, czyli na background. Background sobie zrobimy po prostu auto alpha 1. Czas trwania i tutaj możemy zrobić to dość powoli, na przykład 6 sekund niech to trwa. Że to one się będą tak wyłaniać, te elementy powolutku, tak jakby ktoś zapalił światło w ciemnym pomieszczeniu i dopiero po chwili zaczynał widzieć resztę tych detali. Ok, i one się pojawiają. Problem jest tylko taki, że pojawiają się wszystkie naraz, więc to nie wygląda jakoś super. Fajnie, jakby część tych elementów pojawiła się wcześniej i do tego służy nam taka właściwość jak stagger w GSAPie. Wcześniej w poprzedniej wersji w dwójce było tak coś jak stagger from, stagger from to, stagger to. Osobne jakby metody do tego służyły. Natomiast teraz oni to zmienili i stagger, podobnie jak duration, dajemy po prostu tutaj do tych parametrów wewnątrz obiektu. I to też jest super, bo wtedy to API nam się mocno uprościło. W razie jakiegoś refaktoru naprawdę jest to dużo łatwiejsze teraz. Problem tylko polega na tym, że nie możemy staggerować całego background, bo cały background to jest po prostu grupa w SVG, która zawiera bardzo, bardzo dużo elementów. A my chcemy staggerować tablicę, bo zawsze staggeruje się tablicę elementów, więc musimy jakoś dojść do tego, co znajduje się wewnątrz naszego background i możemy to zrobić za pomocą children.
Tylko tutaj mamy małą pułapkę, o której zaraz Wam powiem, ale robimy tak. Stagger i stagger to jest odległość między odpaleniem się jednej a drugiej animacji względem jakby tych dzieci. Czyli jeśli mamy 20 dzieci, no to 0,3 sekundy na przykład będzie trwała przerwa między jednym a drugim elementem, zanim zacznie się animować. Oczywiście to nie zadziała. I już Wam mówię czemu. Bo my teraz ustawiamy sobie auto alpha 1 na dzieci naszego background, ale nasz background nadal ma auto alpha 0. Więc jeśli chcemy zrobić to inaczej, to możemy zrobić coś takiego jak background children, tylko tutaj sobie to ze spread operatorem wrzucimy i wtedy wszystkie elementy z tego background children faktycznie zostaną osadzone wewnątrz tej tablicy i dostaną auto alpha 0, przez co teraz jak będziemy animować każdy z nich osobno za pomocą staggera, to on dostanie z powrotem auto alpha 1. I teraz to powinno zadziałać. I widzimy, że nasze elementy powoli pojawiają się na ekranie. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca naszej animacji. Zauważcie, że jest to zaledwie kilka linijek, a sama animacja jest naprawdę całkiem spoczko, więc ja na przykład polecam zawsze GSAP-a, uważam, że jest to bardzo fajna biblioteka. W netguru.com, gdzie tworzyłem właśnie te animacje razem z Patrycją, robiliśmy takie bardzo skomplikowane animacje tych scen SVG, to niektóre z nich mają tam po 50-60 linijek, jeśli chodzi o timeline sam, dodatkowo jeszcze cała ta konfiguracja wcześniej. I uważam, że tego typu kod, mimo że jest bardzo imperatywny, to jest bardzo prosty w utrzymaniu, bardzo czytelny. W momencie, kiedy coś chce się zmienić w takiej animacji, to jest naprawdę bajecznie proste, wszystko mamy jak na dłoni. I ja na przykład nie jestem fanem tych wszystkich innych bibliotek do animowania w Reactie, typu Spring czy PubMotion Pose. To wszystko jest co prawda bardziej deklaratywne, ale jest dużo mniej czytelne, dokumentacja jest gorsza, też performance jest słabszy. Więc ja strasznie lubię GSAP-a i naprawdę zawsze go polecam. Sporo w nim pisałem i mało co potrafi mnie tutaj zaskoczyć. Jedna z rzeczy, która na przykład mnie kiedyś zaskoczyła i teraz właśnie mi się przypomniało, że miałem wam to powiedzieć, to żebyśmy zawsze dodawali dependencje do naszego useEffect, ponieważ kiedyś miałem coś takiego, tylko to był trochę bardziej skomplikowany komponent, że on się wielokrotnie renderował podczas animowania i tam się działy jakieś turbo dziwne rzeczy, że na przykład te przeniesienia tutaj takie właśnie względem poprzedniego stanu albo względem inicjalnego stanu w ogóle lądowały w jakichś dziwnych miejscach i właśnie odkryłem, że tu chodziło o to, żeby dodać pustą tablicę do dependencji, no chyba że mamy jakąś dependencję faktycznie, która ma być, ale jeśli nie mamy żadnych, to niech to będzie ta pusta tablica, żeby ten komponent nam się wyrenderował tylko tyle razy, ile trzeba. I wtedy te animacje będą działać na pewno tak, jak powinny. Reasumując, GSAP jest naprawdę spoko biblioteką, jest bardzo czytelny. W nowej trzeciej wersji jest o połowę lżejszy, API zostało bardzo uproszczone, co pewnie widzicie, jeśli znaliście poprzednią wersję tej biblioteki. Ja ostatnio zrobiłem naprawdę gruby refaktor, bo przepisałem wszystkie komponenty w netguru.com właśnie na GSAPa trójkę, tam jeszcze update'owałem Scroll Magica i trochę mi czasu to zajęło, ale ostatecznie bardzo się opłacało. Udało mi się zmniejszyć bundle o praktycznie połowę, więc bardzo się z tego cieszę. Dajcie znać, jak Wam się to podoba. Koniecznie pochwalcie się swoimi eksperymentami, wysyłajcie mi swoje animacje w GSAPie. Bardzo chętnie zobaczę, jak Wam to wszystko poszło. Jeśli macie jakiś sposób może na zrobienie tego lepiej, to również jestem otwarty na wszelkie propozycje. Nie uważam, że moje rozwiązanie jest jakoś w 100% idealne. Być może są jakieś ciekawsze rozwiązania do na przykład czegoś takiego, jak tutaj robiłem. Może ktoś ma jakiś pomysł, jak to można by było zoptymalizować, żeby było jeszcze czytelniej. I to by było na tyle, a teraz uciekam pożegnać się jeszcze przed kamerę.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o GSAPa z Reactem. Dajcie znać, jak Wam się to podobało, czy wykorzystacie to w swoich projektach. Koniecznie pokażcie mi swoje animacje, jeśli takie zrobicie, jeśli wykorzystacie na przykład właśnie ilustracje z Undraw, które Wam pokazywałem. Jeśli macie ochotę na więcej tego typu odcinków, gdzie pokazuję, jak animować rzeczy za pomocą GSAPa, może jeszcze jakieś bardziej zaawansowane rzeczy, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. A my widzimy się już w następnym odcinku. Na razie.